Ok, pokażę Wam teraz najlepszą butelkę, jaką możecie kupić na prezent dla Waszych znajomych, bliskich, dla siebie. Butelka na wodę. Powiem Wam, że to jest jeden z takich prezentów, który wydaje się nie być prezentem, ale jest to bardzo użyteczny prezent, jest to praktyczny prezent, z którego wszyscy będą zadowoleni, komu go nie dacie. To jest butelka, którą ja już używałam i miałam wcześniej. To jest najlepsza butelka, jaką możecie kupić na wodę. Ona filtruje od razu, ona ma filtr zbudowany, który Wam posłuży przez cały rok. Co jest najlepsze, bo nie trzeba go zmieniać, nie trzeba kupywać. Może trochę więcej zainwestujecie, żeby kupić taką butelkę, ale jest super na podróży, jeżeli na przykład jedziecie na wycieczkę na jakiś czas, na tydzień, gdzieś na wakacje, na przykład do Egiptu, gdzie woda jest, no, nie jest za super. Na przykład do szkoły dla dziecka. Moja starsza córka nie lubi pić wody, ale z tą butelką zdecydowanie pije zwykłą wodę, bo dobrze filtruje. Wszystko zależy, czy filtr jest bardzo dobry w butelce. Jeżeli jest, to będziecie zdecydowanie lubić pić wodę. A to jest bardzo ważne, szczególnie jeżeli jesteście na diecie, jeżeli wasze dzieci nie chcą pić wody. Dla dziewczyny czy żony, która jest na diecie, jest to naprawdę dobry, dobry prezent. Także ta butelka jest trochę droższa, ale jest warta tych pieniędzy zdecydowanie i ona jest wypróbowana. Wypróbowałam już 2 razy. Jest oczywiście kilka do wyboru kolorów. Ja na przykład lubię tą bardzo, jest bardziej chyba niebieska dla chłopaków, przezroczysta, także macie wybór. I jest też praktyczna dla osób, którzy na przykład idą na jakiś camping albo na jakieś spacery długie w górach. Naprawdę super jest. I w różnych podróżach. Taka butelka zastąpi Wam 8000 butelek plastikowych, które byście zużyli normalnie. Także naprawdę jest warta tych pieniędzy i zdecydowanie jest taka, że niezastąpiona jest. W tej chwili po prostu jest niezastąpiona dla mnie. Dlatego naprawdę polecam ją nawet na prezent. Dobra jest na prezent i dobra jest dla każdego. Po prostu od małego. Zdecydowanie cały rok miałam tą butelkę i naprawdę dobrze filtruje, co jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli nie lubicie pić wody, to ta butelka jest najlepsza, jaka może być, bo po prostu poprawia smak wody, który jest bardzo, bardzo ważny. Zabija wszystkie bakterie, filtr jest naprawdę porządny, co jest bardzo, bardzo ważne.
Także to jest nasza butelka, zaraz Wam pokażę, jak wygląda w środku. Ale jeżeli na przykład jesteście na diecie i potrzebujecie jakiejś dobrej butelki, żeby zwiększyć ile wody pijecie, to zdecydowanie ta butelka jest dla Was. Bardzo praktyczna, filtr po prostu naprawdę filtruje przez rok czasu. Co jest bardzo dobre, bo no często te butelki są tragiczne, filtr nie filtruje, ta woda smakuje tragicznie tak samo, a ta wygląda naprawdę fajnie butelka. Do pracy, ja ją używam do pracy, do biura i gdziekolwiek idę, biorę sobie tą butelkę, bo jest najlepsza, zdecydowanie najlepsza butelka. Trochę mi zeszło, żeby znaleźć właśnie tą super butelkę do picia wody. I ona jest właśnie taką butelką, którą naprawdę mogę wszystkim polecić. Ok. Ta butelka oczywiście przyszła z instrukcją obsługi, jak ją użyć pierwszy raz, jak ją wyczyścić porządnie pierwszy raz, to jest też bardzo ważne. Także tak wygląda nasza butelka. Także ma tutaj taki fajny zawieszkę metalową. Solidna, można zawiesić sobie. Ten taki kawałek też bardzo ładny, taki kolorek. Tutaj ma taką siwy kolor na wierzchu. I butelka jest oczywiście zaznaczona tutaj też. Mililitry mamy. Maksimum 650 ml. Filtr, nasz filtr, który oczywiście nam starczy na cały rok i nie trzeba go wymieniać, co jest naprawdę bardzo, bardzo dużym plusem. Butelka wygląda naprawdę ładnie. I mamy tutaj właśnie część, w której pijemy. Jest solidnie zrobiona. I mamy tutaj jeszcze taką ochronną część, którą możemy zmieniać, jak będziemy musieli, ale się nic nie wylewa. Mogę potwierdzić, nic się z tej butelki nie wylewa, co jest naprawdę dużym plusem. Miałam dużo butelek, które na przykład woda wyciekała mi w torebce, było to bardzo wkurzające, zalało mi dużo rzeczy, nawet komputer raz, a ta jest super. Także warta pieniędzy, wygląda super. Lubię po prostu takie przezroczyste, powiem Wam. I ta wygląda naprawdę fajnie. Może być dla chłopaka, dla dziewczyny, ale jest solidna, bardzo dobrze zrobiona i aż chce się pić wodę z niej, co jest <laughs> następnym plusem. Także bardzo, bardzo polecam tą butelkę, tylko i jedynie jeżeli jesteście na diecie. Tak się ona nazywa i możecie ją kupić chyba na Amazonie. Ja kupiłam ją na Amazonie. Ok, szybki test na wodę. Wlejemy tutaj wodę.
Okej. I ani kropli nie spada. Tak jak mówiłam, bardzo dobra butelka. Shake, shake, shake. Także to jest mój zakup dla mnie jako prezent świąteczny. Niektórzy ludzie mówią, że nie lubią wody, więc użyjcie tej butelki i powiedzcie mi wtedy, że nie lubicie wody. No jest naprawdę najlepsza butelka, jaka tylko może być, bo naprawdę filtruje wodę, a to jest bardzo ważne. Naprawdę uwierzcie mi, jeżeli dacie tą butelkę jako prezent dla kogokolwiek, to będą bardzo zadowoleni i Wam podziękują później, bo jest warta tych pieniędzy i naprawdę wygląda świetnie też. Możecie wszędzie ją, w szczególności że w styczniu no, wszyscy zaczynają diety i ona jest super prezentem na siłownię, do pracy i na co dzień używać. To jest zdecydowanie najlepsza butelka, jaką możecie w tej chwili zakupić.